<clears throat> Dziękuję również za zaproszenie. Powiem wam szczerze, że to jest moja druga spikerka, więc to nie będzie takie profesjonalne <laughs> mówienie w ogóle, także stresik jest, bo mówię, dopiero pierwszą miałam, teraz jest moja druga spikerka. Postaram się powiedzieć to jak najszybciej i jak najdokładniej. Mm, e, może najpierw troszkę o sobie powiem. E, mm, mieszkam w Polsce w ogóle. Obecnie jestem wdową z dwojgiem dzieci, kredytem we frankach na głowie. E, powiem tak, moje dzieciństwo było trudnym dzieciństwem, dzieciństwem, ponieważ mój ojciec był alkoholikiem. E, zawsze sobie mówiłam, że ja nigdy nie będę alkoholiczką, nigdy nie pozwolę, żeby w moim domu był alkohol, przelewał się i żeby dochodziło do takich tragedii, jakie były u mnie w domu. E, ojciec był mm, bardzo ciężkim człowiekiem, trudnym, o trudnym charakterze, rygor jak w wojsku dosłownie, można by było powiedzieć. Niejednokrotnie bił mnie kablem, niejednokrotnie wyganiał mnie mamę, mamę z domu. Mama oczywiście mnie ze sobą zawsze brała do koleżanek, do, do sąsiadek, do, do rodzeństwa swojego. Także to było bardzo ciężkie i przykre. Pamiętam takie sytuacje, że nieraz mama uciekła, mnie nie wzięła i ja stałam przy tym oknie, płakałam, gdzie ona jest, czy wróci na noc, czy coś jej się nie stało. No, to było tragiczne. Niejednokrotnie fruwały u nas krzesła, stoły, wybita szyba w łazience. No, przeżyłam koszmar, że tak powiem. E, więc moje postanowienie było, że u mnie nigdy tego alkoholu nie będzie, żeby nie dochodziło do takich tragedii, żeby moje dzieci nigdy nie myślały o mnie tak, jak ja, ja myślałam o ojcu, że jest tyran i, i że jest bardzo ciężkim ojcem. Nigdy mnie nie przytulił, nie wziął na kolana. E, pamiętam go właśnie jako tego ojca z tym kablem w ręku, ciągle on był stolarzem. Więc dziś zapach drzewa kojarzę z moim ojcem alkoholikiem, powiem wam, to jest straszne, bo zawsze przychodził z warsztatu, który miał swój, wiórami pachniał to drzewo i ja dziś po prostu mam na tym punkcie uraz. Teraz przejdę do może do mojego życia. Powiem tak, szybko się wyprowadziłam z domu, bo mój tata zaczął mi mężczyzn wybierać, chłopaków na ten czas, prawda? Ten mu nie pasował, ten mu nie pasował, nie. Po prostu nie wytrzymała, bo powiedział, jak, jak ja ci zagram, tak mi zatańczysz, bo to jesteś pod moim dachem. No więc wyprowadziłam się, słuchajcie, w wieku, mm, w wieku dziewiętnastu lat, od razu po maturze. E, udało mi się, słuchajcie, dostać na staż, na staż do sądu u mnie tu w miejscowości Zwoleń i do dziś tu pracuję, dwadzieścia pięć lat już minęło. I słuchajcie, i, mm, i tak zakończyłam właściwie rozdział z ojcem. Chodziłam tam gościnnie, bo zawsze czegoś się czepił, zawsze dochodziło do kłótni i wychodziłam stamtąd spłakana, ze łzami w oczach. Mama się denerwowała i w ogóle. No i jak się wyprowadziłam do bloków, z babcią mieszkałam. Byłam u niej meldowana, więc mieszkałam, miałam swój pokój, ona swój. I pierwszy raz wtedy spróbowałam alkoholu w wieku dziewiętnastu lat.
który nie, jest, nie był powodem jak gdyby mojego alkoholizmu dzisiaj. Poznałam wspaniałą grupę ludzi, mężczyzn, kolegów, koleżanek, stanowiliśmy taką fajną paczkę, siedmioro nas było, jeździliśmy wspólnie na dyskoteki i tak dalej. No i ci chłopcy oczywiście już wtedy dużo pili alkoholu, my, my kobietki się jakoś trzymałyśmy, no nie potrzebowałyśmy do zabawy tego, prawda? No niemniej jednak kiedyś były moje urodziny i pierwszy raz wtedy spróbowałam, żeby nie skłamać, chyba to jest Wściekły Pies, tak, chyba tak. I tak posz, takie dobre było, że chyba trzy kieliszki wypiłam, no i to zaszumiało mi pierwszy raz w głowie. No i to, wiecie, to był, to był moment, w którym, w którym już właściwie później nie piłam tego alkoholu. Nie było potrzeby. E, <clears throat> na dyskoteki jeździłam, poznałam mojego, później z tą grupą niestety urwałam kontakt, bo podjęłam się studiów ciężkich, prawniczych, no więc nie miałam już czasu z nimi wyjeżdżać, wychodzić nigdzie i, i w końcu e, rzuciłam się w wir nauki, że tak powiem. E, poznałam wtedy mojego męża na jakimś tam weselu. E, I słuchajcie, okazało się, że mój mąż był alkoholikiem. E, tego nie wiedziałam. Przez rok czasu, kiedy się spotykaliśmy, nie było żadnych sygnałów, że on ma problem, bo, się spot- bo on ode mnie mieszkał czterdzieści kilometrów, więc przyjeżdżał do mnie w środy i soboty, niedzielę, więc zawsze wypachniony, wyczyszczony, w ogóle wspaniały facet, nie, z klasą. Więc y, rok czasu się spotykaliśmy i był w narzeczeństwie, pod koniec naszego narzeczeństwa jeden taki incydent, że on zaginął. Ja już y, y, wtedy przeżyłam szok, bo już myślałam, że straciłam mojego przyszłego męża, prawda? Nie było go trzy dni w domu, y, y, trzy dni w domu go nie było i mówię, no coś się stało. A okazuje, mi powiedziano, że ktoś go pobił, leżał w szpitalu. Y, słuchajcie, słychać mnie, bo widzę, że tutaj... Halo, słychać? Tak?
Słychać, słychać, słychać.
Ojejku, bo <laughs> mówię, tyle gadam, może mnie nie słychać. I słuchajcie, i, i okazało, oni powiedzieli, że go pobili, leżał w szpitalu trzy dni. Faktycznie później pojechałam, taka spłakana, pamiętam, do, do jego rodziców tam. Na swoim weselu mój ojciec dowiedział się od szwagra jego, który już za, za dużo wypił, że wtedy policja go złapała gdzieś tam, leżał na ławeczce pijany, nieprzytomny z powodu już tak upojenia alkoholowego. No i pobili go oni tymi gumami.
Teraz się, Anetko, nie słychać.
I no ja tego się dopiero dowiedziałam na weselu, słuchajcie. Po ślubie pierwszą ciążę poroniłam, więc y, mm, miałam tragedię.
Się napiła. No nie zrobiłam tego, nie piłam. Przeżyłam to. Drugie dziecko urodziłam, syna Piotrusia, więc wszystko było dobrze. Słuchajcie, kolejną ciążę, po cztery lata po, po tym, mój mąż pił, właśnie, pił ciągle. Mój syn się naoglądał wielu rzeczy, aczkolwiek nie był syn, mąż awanturnym człowiekiem. Pił, spał ciągle w kółko, oszukiwał mnie, wychodził balkonami, no, oknami skakał, wszystko robił, żeby tylko pójść. Przechodziłam gehennę czasem po prostu, potrafił się zamknąć z małym dzieckiem w domu, ja nie mogłam wejść, to piszczało, policję musiałam, straż pożarną drzwi wywaliwaliśmy, no różne rzeczy przechodziłam. No i zaszłam w drugą ciążę i wtedy się zaczynały tragedie w moim życiu pod, pod górkę. Mianowicie urodziłam córkę w wielkich bólach, aż do tego doszło, że miałam przepuklinę poporodową, ale do czego doszło? Doszło do tego, że po sześciu dniach to dziecko mi zmarło. W tym czasie moja mama chorowała na raka i ja po prostu cały czas dygotałam o nią, bałam się. No skutkiem czego pewnie było to, że moje dziecko zmarło, bo urodziłam je dwa i pół miesiąca wcześniej. No i wtedy mój mąż y, zaproponował mi alkohol. Mm. I słuchajcie, mm, wiem, że się napiłam trochę tego alkoholu, żeby wyciszyć się. Y, I, i to było, no i to było tyle. Po śmierci mojej córki, siedem miesięcy po niej zmarła mi mamusia. Przeżyłam to strasznie, ponieważ ona była moją przyjaciółką. <clears throat> Była właściwie moim światem całym, nie miałam przyjaciółek, tylko była mama. Zakupy wspólne, wszystkie święta, wszystko, po prostu była cudownym człowiekiem. Torturowanym przez tatę psychicznie, ale, ale była naprawdę człowiekiem wspaniałym. Nie mogłam sobie poradzić. I wtedy mąż właśnie znowu proponował alkohol. Wypiłam, słuchajcie, prawie całą szklankę alkoholu. Film mi się urwał. Mówię o tym dlatego, że to był przedsmak jak gdyby rozwiązania dla mnie wtedy problemu. I były wieczory, że nieraz napiłam się, jak wpadałam w ciężkie płacze. No właśnie. I pewnego wieczoru, słuchajcie, wchodzę do łazienki, patrzę, męża nie ma w łóżku, idę do łazienki, a on tam siedzi i płacze i, i mówi, bo ja urodziłam tą dziewczynkę naszą Paulinkę w Dzień Ojca, a zmarła w imieniny naszego syna Piotrusia sześć, po sześciu dniach. Ja wchodzę tam, a on płacze i mówi, że to miała być jego córusia, bo urodziłam ją w Dzień Ojca, tak bardzo jej pragnął i w ogóle. Wtedy sobie zdałam sprawę, że nie tylko ja przeżywam to, a żyliśmy tak naprawdę w dwóch światach, jak zmarła mi Paulinka i mama. Moje dziecko poszło to praktycznie w odstawkę, byłam wtedy, kiedy potrzebował mnie, a, na, a tak to pałętałam się po tym mieszkaniu, płakałam, nie mogłam się emocjonalnie zebrać do kupy. I słuchajcie, po mojej mamusi Mój mąż coraz więcej pił. Ja, ja trzymałam w ryzach chałupę, ale słuchajcie, zaszłam w ciążę ponownie, bo, bo bardzo pragnęłam dziecko. Nawet powiedzieć, tak się silnie modliłam do Boga, że mówiłam: Panie Boże, jak pozwolisz mi mieć córeczkę, dam jej imię Maria. No i faktycznie urodziła nam się Marysia. Też się bałam o nią, bo jechałam dwa miesiące wcześniej, ją urodziłam, no ale wszystko było dobrze. Marysia była dzieckiem, które w ogóle, powiem wam szczerze, swojego ojca nie poznało. Pierwszy, tak dokładnie, zawsze widziała śpiącego, pijanego, on nawet nie wie, kiedy pierwsze słowo, pierwszy krok podjęła, bo tak się rozpił, to totalnie już całkiem. No ale nic, do, do, doszło do tego, słuchajcie, że miał trzy razy pęknięte raki, e, e, żylaki przełyku i za tym ostatnim razem już niestety nie dało się go wyratować. Już jechałam z nim, wymiotował krwią, nosem, buzią, wszystko, no już koniec. Jeździłam do niego cały tydzień, mieliśmy jechać z dziećmi na wakacje, a w końcu cały tydzień przyjeździłam do szpitala i ostatni dzień urlopu w piątek mi zmarł. I się moja, teraz moja się gehenna zaczęła życiowa. Na, mało tego, tego samego dnia zmarł jego wujek, właściwie jego mamy brat rodzony, więc w poniedziałek był pogrzeb teściowej brata, a we wtorek jej syna. Też tragedię przeszła. I słuchajcie, wtedy mój ojciec z moim bratem podeszli do mnie na stypie, bo robiłam, dali mi pół litra alkoholu, powiedzieli, że ja tej nocy nie będę mogła spać. Bo wiecie, mój mąż spuchł bardzo, był potwór, bo nie pracowały nerki, a w niego pompowali tyle tych kroplówek, że on się potwór zrobił. Wwiozłam po prostu szkieleta, bo on tylko pił, wcale nie jadł, a wrócił po prostu, a tam był jak potwór. No i cóż, i to się zaczęło od tego alkoholu, słuchajcie. Poza tym miałam mieć operację tuż po śmierci mojego Krzysia. We wtorek był pogrzeb, a ja w sobotę miałam mieć operację guzy, guzów nadnercza. Nie miał mnie nawet kto zawieźć, no było ciężko, nie powiem. Ale słuchajcie, w ten wtorek po stypie dostałam alkohol i ja go piłam, płakałam, piłam, nie wiem ile go wypiłam, film mi się urwał. Następna noc była taka sama, cały tydzień był ciągiem mojego pierwszego picia. Nie mogłam sobie poradzić, widziałam wszędzie przed oczami w nocy Krzysia w tych, w tych kroplówkach, w tym wszystkim. To było, to było tragiczne, słuchajcie, tego się nie da opisać. A ja go w trumnie nie widziałam, bo mój tata w ogóle by zakład pogrzebowy prowadził. Chował zarówno moją mamusię, chował swoją wnuczkę i, schował, i chował mojego Krzysia. I zobaczył go w trumnie i powiedział, żebym na niego nie patrzyła, bo będę się go na pewno bała. I słuchajcie, dobrze nie zrobiłam tego, bo mimo tego ja i tak się czegoś bałam. Nie jako osoby go, tylko po prostu te widoki tego Krzysia w tych wszystkich kablach. I to był mój pierwszy ciąg alkoholowy, ten cały tydzień.
Dobrze, że była ta operacja, bo przerwałam ten ciąg alkoholowy, nie wolno by było pić, nie mogłam ruszać się, chodzić, bo to zszywana byłam i tak dalej. Pękałam, słuchajcie, trzy razy pękłam, bo miałam skórę taką, więc przeszłam następną tragedię. No i później poznałam, później inne choroby się pojawiły, takie, że już prawie byłam jedną nogą na tamtym świecie, bo urosepsę przeszłam, sepsę, urosepsę, tak, to jest ten stan przed sepsą, tak. Przez dwa tygodnie leżałam w szpitalu na R C, ledwo się wykaraskałam praktycznie. Później miałam, słuchajcie, kowida, którym, którego też ledwo przeżyłam. Po siedmiu miesiącach od śmierci mojego Krzysia poznałam obecnego mojego partnera. I słuchajcie, był taki, taka sytuacja była, że mnie poznał ze swoją przyjaciółką od piaskownicy, bardziej to jego, jego siostry przyjaciółka. I, i ona przyjechała z zagranicy, ze Szkocji i przez pół roku tu była. I przez całe pół roku przychodziła do mnie co, co sobota z alkoholem. No jak po połowie roku ona odjechała, ja stwierdziłam, że nie potrafię przerwać tego. Okazało się, że co tydzień, co weekend muszę ja też pić. Obsesję miałam. Później to się przerodziło, że już w piątek mi się w głowie to rodziło i były już dni na tygodniu. Zaczęły się zwalnienia z lekarskie w pracy, bo byłam nieprzytomna nieraz. Wtedy było najgorsze, bo się zaczęłam użalać, dlaczego Bóg mi za, Boga obwiniałam, dlaczego mi zabrał córkę, później mało mu było, mi mamę zabrał, jeszcze mi męża zabrał. No po prostu była tragedia, co ja w tej głowie miałam. I wszystko doprowadzało, że zawsze zaczęłam się użalać, zawsze szłam po ten alkohol. Takim moim dnem, słuchajcie, było to, że siedziałam w samochodzie, wyszłam ze sklepu, byłam niedaleko sklepu i piłam, popijałam, żeby dzieci nie widziały. Ja wypadłam z tego samochodu ponoć. Dziecko mnie wzięło do domu, ja się budzę w domu, nie wiedziałam. Podjęłam się wtedy leczenia odwykowego, byłam rok czasu. Po wyjściu miałam taką obsesję picia, że ja się nażarłam tabletek, żeby się nie napić. Nażarłam się uspokajających tabletek, wylądowałam w psychiatryku, bo moje dziecko dojrzało, że garść tabletek łykam. Podjęłam wtedy program się, miałam dwie sponsorki, zapijałam, więc, więc znowu je traciłam. I wiecie co, i ostatni raz właśnie teraz niedawno miałam taką sytuację, słuchajcie, że zaczęłam dzwonić do dziewczyn, że modlę się tyle do Boga, Bóg mi nie, nie chce tej obsesji zabrać, a niektórzy po pierwszych kolanach Bóg obsesję odbiera. No i dziewczyny mi zaczęły mówić, słuchaj, musisz odróżnić Boga A A od Boga kościelnego. Bóg kościelny, ty się będziesz modliła, to nie tak, możesz się modlić w kościele o swoje, ale ty, jak jesteś na programie, to nie wierz w takie cuda, że Bóg ci odbierze obsesję, tylko ty masz wierzyć w tego Boga jako przyjaciela miłosiernego, dobrego, z którego zapraszasz codziennie do życia, ale jak nie będziesz działać, tego, tego robić, to nic z tego nie będzie. Zadzwoniłam do jakiejś tam siostry zakonnej, którą mi podały i ona mi to samo mówi, że ona też się tyle modliła, nic nie wyszło, dopiero odpuściła sobie, uwierzyła, że jest ten Bóg A A i ona, i ona tak sobie poradziła z tym.
No więc ja do, zadzwoniłam do jednego kolegi, mniej więcej w wieku mojego ojca jest, prawda, to jest bardzo, bardzo mądry człowiek, zawsze mądrze się wypowiadał na, u nas na meetingach, więc do niego zadzwoniłam. On mi wszystko wytłumaczył, na, bo nie mogłam sobie poradzić psychicznie, co one mi robią, pranie mózgu w ogóle. No ale wytłumaczył mi, że nie ma, jest jeden Bóg, koniec, kropka, to jest jakieś farmazony, głupoty gadane przez innych, ja mam, tak jak myślałam do tej pory, tak ma być. No i jego poprosiłam o sponsorowanie i jest moim sponsorem do dzisiaj. No i podjęliśmy się programu tych dwunastu kroków. Powiedział, że czwórkę robimy z marszu, bo te pierwsze trzy kroki pierwsze, tak? Bo jeżeli ja uznaję bezsilność, jeżeli chcę pomocy, pragnę wytrzeźwieć, to znaczy, że już te trzy kroki postawiłam. No i zrobiłam z nim czwórkę. Czwórkę przeżyłam wspaniale, bo mm, wyrzuciłam to z siebie, te wszystkie brudy z mojego dzieciństwa, bo miałam też molestowanie w dzieciństwie, e, prawda, więc wszystko wyrzuciłam. Były łzy, płacz, ale taka wielka ulga. I słuchajcie, mm, i później e, przeszliśmy do tej ósemki, tak, po jakimś tam czasie. Pisałam tą listę osób. Nie było tego dużo, jak się okazało, szesnaście wypisałam, łącznie wszystkich osób. No i do, musiałam dziewiątkę zrobić. Łatwo poszło, powiem wam, z teściową, którą nieraz z domu wyrzuciłam, bo to bardzo zły człowiek jest. E, Krzysia siostrę, no bo nieraz też jej ubliżyłam, jak broniła tej swojej matki. E, najgorzej przeżyłam dziewiątkę z moim ojcem. E, głównym powodem, jak gdyby takim, e, za jaki chciałam go przeprosić, to było to, że kiedyś wszystko mu wypomniałam, jaki był ojcem. Wszystko. Znienawidził mnie, twierdził, że mnie wydziedziczy, nie chce mnie więcej znać, zablokował mnie w ogóle. No ale modliłam się o to, żebyśmy mieli sytuację się pogodzić i Bóg tak sprawił, że doszło do takiej sytuacji, że się pogodziliśmy. Więc ja już sobie w głowie zaplanowałam, słuchajcie, siedemnastego sierpnia tego roku, imieniny Jacka, wróciłam z pielgrzymki z Gietrzwałd z wodą święconą, pobłogosławioną przez Matkę Boską, idę, mówię, akurat dziewiątkę z nim zrobię. I to było, jak to mój sponsor mówi, to, to były moje plany. No i poszłam do niego, rozmawiamy miło i ja nagle zaczynam wypalać mu o tej dziewiątce. I słuchajcie, on zaczął mnie tak wyzywać, wyklinać, mieszać z błotem. Mówił, że jestem dnem, śmieciem, że ja mówię, tato, przestań, przyszłam się z tobą pogodzić, a nie z tobą się kłócić. Zaczął mnie tak wyzywać, że w końcu zrobiłam coś strasznego, czego nie powinnam. Powiedziałam mu, a zapomniałeś, jaki ty byłeś? I słuchajcie, otworzyłam piekło. On wstał z pięściami do mnie, przyłożył mi do skroni pięści i powiedział, no nie powinnam klnąć, ale w każdym razie powiedział, no nie, no nie powiem tego. <laughs> W każdym razie powiedział, że mnie zarypie, o, ty skór, wypiercz mi stąd i więcej cię nie chcę znać. I powiem, weszłam do samochodu, tak mi drżały nogi, że bałam się kierować. A byłam z dzieckiem, z moją Marysią.
<clears throat> On tą butelkę wody święconej rzucił w Marysię, powiedział, żeby spierdzielała z tą wodą święconą. Więcej mnie nie chce znać i nikogo z mojej rodziny. No więc tak, tak wyglądała moja dziewiątka z ojcem. Mm. Bałam się ruszyć dalej, powiem wam, bo się tak przejechałam na tej dziewiątce z ojcem, że się bałam do, dalej ruszyć z tej listy. Moje kolejne, powiem, dziewiątki były już łatwiejsze. Chociaż też rozczarowałam się po jednej osobie, której wydawało mi się, że będzie łatwo, ale powiedziała mi, że ona mi tak łatwo nie wybaczy, tak jak moja mama, czyli tak mojego męża siostra. Muszę długo czekać na to, żebym zdobyła u niej zaufanie. Chodziło jej o to, że piłam alkohol, prawda, że sama jestem wychowująca dzieci, a ja piję alkohol, mogła mi dzieci zabrać takie tam, no, różne rzeczy. No, miała, ma rację, tak? No ale ja mówię, że ja coś z tym robię już, prawda, tyle nie piję, tyle trzeźwa jestem, robię coś z tym. No niemniej jednak <clears throat> zostało to w ten sposób. No i chyba tyle, powiem wam. Póki co jestem bardzo szczęśliwą osobą. Wreszcie czuję wolność, głowa nie boli, nie pocę się, jak to się mówi, tak jak tutaj mówiliśmy przed, przed meetingiem, prawda? Jestem szczęśliwa, nie boję się chodzić do pracy, wreszcie nie ma zwolnień, chociaż wiem, że u mnie w pracy też tego zaufania nie ma, bo kiedyś wywaliłam, słuchajcie, taki numer, że powiedziałam, że mój syn sobie nogę złamał, a ja już miałam w głowie, że się będę piła, bo już był piątek. Zwolniłam się w połowie dnia, poszłam sobie alkohol kupić. Wracam w poniedziałek do pracy, a koleżanka mówi, że mojego syna widziała. I na dywan do, do prezesa. No, powiem wam, że gehenna. No i miałam dlatego tyle osób jeszcze do przepraszania w pracy, chociażby moje dwie kierow- dwóch kierowników, preze-, pre-, mojego prezesa. Prezes też mnie bardzo brzydko potraktował, powiedział, że ma w dupie moje przeprosiny. Uważam, że jako sędzia, jako prezes, no brakiem kultury się wykazał, no ale to jest właśnie <laughs> te moje oczekiwania, że mi wybaczy, tak jak wszyscy mi do tej pory w pracy mówili, Anetka, ważne, żebyś nie piła, trzymam za ciebie kciuki, wierzę w ciebie. A on niestety powiedział, mam w dupie pani, mam w dupie pani przeprosiny, proszę wyjść. No i tak się rozmowa dziewiątka kończyła z moim prezesem. Więc jeszcze mam dwie osoby w tej chwili. Nie mogę się dodzwonić do tych osób, piszę es em esy, nie odpisują, więc wiem, że jeszcze jakaś jest. A głównym powodem jest to, że piłam, że mi tyle tłumaczyli, urwali ze mną kontakt, bo nie dałam sobie przetłumaczyć, bo robiłam swoje. No i to była właśnie za to, że tak powiem,
Anetko, czas pomału mija, kończ.
tak, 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 widzę właśnie. No więc powiem wam, tak wyglądało mój y, życiorys między innymi. Takie zmagania w życiu, no i tak mój alkoholizm wyglądał właśnie, tak widzicie, to jest właśnie dowód na to, że faktycznie kobiety bardzo szybko wpadają w to. Tak gdzieś czytałam, że wystarczy trzy lata. Mój mąż nie żyje cztery lata, ja mam abstynencji pół roku, yy, prawda, i no na razie się trzymam i każdego dnia proszę Boga, żeby właśnie dał mi ten trzeźwy dzień, na koniec dziękuję.
I powiem wam, jestem wreszcie szczęśliwa. Moje dzieci też, jak je przepraszałam, były płacz, naprawdę, bo mój syn teraz ma, będzie miał w styczniu osiemnaście lat, też było ciężko, też płakał, bo widział ojca alkoholika, teraz matka alkoholiczka, więc też to przeżywał bardzo. Powiedział, że mi też wybacza i że trzyma za mnie kciuki. Wierzę, że, że będę jeszcze tą wspaniałą mamą, jaką byłam kiedyś. I to mnie mobilizuje, słuchajcie, dla dzieci, żeby żyć dla dzieci. Być tą matką taką, jakiej pragną tej matki. No myślę, że tyle. Tak, to, to ja dziękuję.
Dziękuję.